Hoka One One Clifton Edge. Clifton Edge, podobnie jak klasyczny Clifton, jest to but do biegania po twardych nawierzchniach o bardzo dobrej amortyzacji. Różni go natomiast geometria podeszwy, która, jeżeli spojrzymy na buta od góry, wylewa się zarówno na boki, jak i do tyłu. Ma to poprawiać z jednej strony stabilność, z drugiej strony dawać dodatkową amortyzację w części piętowej. Podeszwa wykonana została z nieco innej pianki E V A niż w modelu Clifton, przez co but jest w odczuciu nieco bardziej twardszy, natomiast nieco bardziej stabilny. Cholewka z klasycznego meszu, przestronna, dosyć dobrze dopasowana w części środkowej, dosyć, dosyć swobodna z przodu, wzmocnienia w części przedniej, podobnie również jak w klasycznym Cliftonie. Bieżnik nieco bardziej agresywny, tak więc ten but sprawdzi się i na twardej nawierzchni, na której został przede wszystkim przeznaczony, jak i w nawierzchni lekkiej trailowej, powiedzmy. But ten mimo dosyć dużej podeszwy waży dosyć mało, jest to dwieście pięćdziesiąt trzy gramy, natomiast drop pozostał tutaj na dosyć niskim poziomie, bo mamy tutaj pięć milimetrów. A to był Hoka One One Clifton Edge.